W pierwszym rzucie promocyjnym trochę dostało się Natalii Siwiec i zastanawiam się, czy wy się w ogóle znacie?
Z Natalką?
Mhm.
Ciężko powiedzieć, no, czy my się znamy. No, widziałyśmy się parę razy w życiu, ale nie, to nie jest moja znajoma, ani koleżanka.
Bo wy byłyście na jakimś takim jakimś wypadzie. Ty byłaś z Radkiem, a ona była z Damianem Gawrowskim?
Nie byłyśmy na żadnym wypadzie, tylko natrafiłam na nią na plaży.
Pamiętasz to? A, okej, czyli nie leciałyście tam <laughs> razem, bo ja myślałem, że wiesz, że piłkarze zabrali swoje dziewczyny i tam spędzaliście czas razem, czyli...
Nie, nie, nie byłyśmy w żadnym... Nie, ja jako piosenkarka wybrałam się z moim małżonkiem, piłkarzem, a nie żona piłkarza pojechała z nim, do Meksyku i trafiliśmy na znajomych Radka na plaży.
Hmm? No i jak wam się rozmawiało? Pamiętasz to? Czy tam nie było wielkiego kontaktu?
Nie, nie było. Nie, no po prostu cześć, cześć, na razie.
A dobra, to zdradzę ci taką plotkę, nie wiem, czy słyszałaś, ale Natalka po premierze filmu zamierza wylecieć z Polski i w ogóle tu nie przylatywać.
Chyba już to zrobiła przed, czy nie?
Nie, bo ona teraz jeszcze tu ma chatę, ale kupuje chatę gdzieś tam za granicą i chce się na stałe wynieść.
O, super.
I czy uważasz, że ma podstawy ku temu, <laughs> że będzie gorąco w Polsce, jak ten film wyjdzie?
Najlepiej to by się było jej zapytać,
Nie mamy złotej kuli, no nie mamy tej kuli.
co ma na sumieniu. Ej, czy, no, czy jest jakby w stanie tak, no nie wiem, no, funkcjonować dalej, czy nie.